Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Słuchajcie, Niantic posłuchał się graczy i postanowił dostosować system Mega Raidów i zmienił go bardzo, moim zdaniem, na naszą korzyść. O tym dokładnie w tym odcinku z Pokémon GO. Ale zacznę od tego, że zbieram pieczątkę za ten miesiąc. Przypominam, za 7 pieczątek dostajemy alolańskiego Raichu, który może być shiny. Także w tym momencie zrobimy krótki shiny check. O, Unova Stone mi się trafił, to dobrze. I zwykły. To tego jegomościa mamy z głowy. Wejdę sobie do shopu i kupię to. Jest to już od paru dni w sklepie, jak ktoś jeszcze nie kupił, to pamiętajcie, żeby to zrobić. 3 zdalne raid passy nie mogę kupić, bo mam więcej niż 2 raid passy zdalne w ekwipunku, to muszę ich troszkę zużyć. Także włączymy sobie online i poczekamy, aż ktoś mnie zaprosi na jakiegoś mega rajda. Cranidos z Weather Boostem na dziko, nice. 553. Trwa w tym momencie event, gdzie są zboostowane niektóre Pokemony i najciekawszy z nich to właśnie Cranidos, także warto się teraz wybrać na jakieś łapanko i nazbierać troszkę candy do Cranidosa. To jest normalnie dosyć rzadki Pokémon. I 6 candy. Nice. To może zanim przejdziemy do tego głównego info, czyli konkretnych najważniejszych zmian w systemie Mega, to przypomnę, jaki w tym momencie trwa event. Do 7 września, godziny 22 mamy event Mega Ewolucji i Niantic powiedział, że w momencie jak wbijemy 2 miliony Mega Raidów, to odblokujemy na Mega Raidach Mega Pidgeota. I powiem Wam szczerze, ja celowo w tym evencie nie robiłem jeszcze żadnych Mega Raidów. Uważam, że takie mówienie zróbcie tyle a tyle Mega Raidów, to damy Wam nowego Mega Pokemona jest trochę słabe. De facto zrobienie jednego Mega Raidu to dla Nianticu wiąże się z wydaniem pieniędzy na jednego zdalnego Raid Passa najczęściej, czyli mają z tego średnio $1, więc powiedziałbym, że to jest troszkę jak powiedzenie dajcie nam 2 miliony dolarów, to damy Wam nowego Mega Pokemona. No tutaj mogli już, kurczę, powstrzymać się od tego. <laughs> Także ja nie zachęcam do robienia tych mega rajdów, chyba że na darmowych raid passach, jeden dziennie. Zwiększone respy na dziko są takich Pokemonów jak Abra, Magnemite, Exeggcute, Rhyhorn, Tangela, Electabuzz, Omanyte, Aerodactyl, Murkrow, Larvitar, Treecko, Torchic, Lotad, Roselia, Beldum i właśnie Cranidos. Z tych Pokemonów dla mnie ciekawy jest tylko Cranidos, może jeszcze Larvitar. I tak to w tym momencie wygląda, ale wiemy też, jakie będą kolejne eventy, bo mamy szczegóły co do nich na przyszłe tygodnie. Od 11 września do 17 września, od godziny 8 rano do 22. Jeśli wykonamy 275 milionów walk, odblokujemy Mega Houndooma i używając Mega Beedrilla podczas walk otrzyma on wyższy niż zazwyczaj boost do CP. Pojawi się nowy Shiny, Shiny Ledyba. Potem od 22 września do 28 września będzie kolejny event. Czas Mega Ewolucji będzie trwał 12 godzin zamiast 4 godziny, co ciekawe. Czas Poffina będzie trwał 2 razy dłużej, po to, żeby można było lepiej wbijać przyjaźń ze swoim buddy. Pojawi się nowy Shiny, Shiny Doduo oraz jeśli wykonasz specjalny, limitowany czasowo quest podczas tego eventu, otrzymasz Mega Gengara. I myślę, że ten event troszkę się wiąże z tym, co Niantic powiedział ostatnio, a mianowicie zmianą systemu Mega Raidów na korzyść graczy. No bo jednak jak wszedł ten system Mega Raidów, to gracze mówili, kurczę, to jest tak, trzeba wydawać raid passy, najczęściej płatne na Mega Raidy, dostajemy z tego mało tej Mega Energii, potem te Mega Ewolucje są drogie, także Niantic w tym momencie, słuchajcie, dostosował zarówno ilości Mega Energii, które otrzymujemy z rajdu, jak i zmniejszył koszty poszczególnych Mega Ewolucji. Także teraz Wam przedstawię dokładne liczby. Po pierwsze, są od teraz niższe koszty Mega Ewolucji Pokemona, którego już wcześniej Mega Ewoluowaliśmy. Także ta pierwsza Mega Ewolucja i koszt pozostaje bez zmian, ale później każda kolejna jest tańsza o 20%. Także te Pokemony, które wcześniej kosztowały 50 mega energii na kolejną mega ewolucję, teraz kosztują 40, a te, które kosztowały 25, na przykład Mega Beedrill, teraz kosztują tylko 20. Oprócz tego Niantic zwiększył ilość mega energii z rajdów, także w tym momencie, jeśli zbijemy mega raid w mniej niż 30 sekund, wcześniej dostawaliśmy 55 energii, teraz 90. Jeśli w mniej niż minutę 15, wcześniej dostawaliśmy 50, teraz 80. Jeśli w mniej niż 2:30, wcześniej dostawaliśmy 45, teraz 70. Jeśli w mniej niż 3:45, wcześniej dostawaliśmy 40, teraz 60. Jeśli w mniej niż 5 minut, to wcześniej dostawaliśmy 35, teraz 50. Czyli tutaj widzimy bardzo duży wzrost ilości dostawanego mega energii za rajdy. Oraz dosyć spore obniżenie kosztów mega energii. Część z Was teraz powie: Kushi, co ty gadasz, chłopie? Tak naprawdę to dalej są słabe te parametry i dalej jest to zbyt kosztowne i dalej Niantic troszkę tutaj nas robi w ciula z tym wszystkim. Powiem tak, byłoby tak, gdyby nie to, że Niantic powiedział już teraz, że będzie wprowadzał w bardzo niedługiej przyszłości kolejne możliwości zdobywania mega energii za darmo. I Niantic powiedział, że chodzenie z twoim buddy będzie dawało ci mega energię, czyli jeśli sobie ustawisz Charizarda na buddy, to chodzenie z nim będzie dawało ci mega energię, tak samo jak teraz za przejście na przykład 5 km dostajesz jednego candy, to podejrzewam, że oprócz tego jednego candy będziesz dostawał jeden mega energii, ale możliwe, że będziesz dostawał więcej, jeśli będziesz na wyższym poziomie przyjaźni z tym buddy. Także opłaca się w tym momencie wbijać poziomie przyjaźni z Charizardem, Mewtwo i innymi potencjalnie silnymi Pokemonami, które mają warianty mega. Oprócz tego pojawiły się już pierwsze questy, które dają nam mega energię. Na ten moment jest to quest Zawalcz z innym graczem. Dostaje się za niego 5 mega energii albo do Venusaura, albo do Charizarda, albo do Blastoise'a, ale na ten moment ten quest jest dosyć rzadki. Niantic powiedział, że zwiększy częstotliwość tych questów i może dostosuje również ilość energii, którą dostaniemy w nagrodę. Oprócz tego Niantic chce wprowadzić niedługo nową mechanikę, mianowicie taką, że jeśli mega ewoluujesz Pokemona, to w czasie jego mega ewolucji za łapanie Pokemonów zgodnych z jego typem dostaniesz więcej candy. Czyli załóżmy na to, chcę zebrać więcej candy do Gibla, załóżmy, jeśli będzie jakiś Gible Community Day kiedyś, czy coś takiego, to odpalam sobie mega ewolucję jakiegoś mega smoczego Pokemona i na przykład za łapanie każdego Gibla w tym czasie dostaję 2 razy więcej candy. Dla mnie fajne, dla mnie dobre rozwiązanie, bardzo przydatne to będzie właśnie w wyjątkowych niektórych sytuacjach, podczas niektórych eventów, kiedy będziemy chcieli zebrać jak najwięcej candy do danego Pokemona. Także na ten moment moim zdaniem ten system mega ewolucji już teraz wygląda troszkę lepiej niż było na początku. O czym Wam zresztą mówiłem od początku, że słuchajcie, <laughs> Niantic jeszcze dostosuje ten system, bo teraz to jest jednak troszkę za bardzo taki pazerny ten system z ich strony i już jest to dostosowanie. Niedługo wprowadzą nowe mechaniki, także myślę, że idzie wszystko w dobrą stronę. A teraz słuchajcie, będę miał zaraz zaproszenie na Mega Raida, także zrobię sobie Mega Charizarda i już widzimy ten zmniejszony koszt jest tylko 40. Było 50, jest 40, także ja już mogę sobie korzystać z tego zmniejszonego kosztu. Zrobimy sobie Mega Charizarda Y Shiny, bo powinienem za chwilkę dostać tutaj od Krzyśka zaproszenie na Mega Venusaura. Już do niego piszę też, słuchajcie, żeby mi wysłał to zapro już, bo jestem gotowy. 4215 CP. Dobra, jest zapro i zobaczymy, w ile czasu uda nam się zbić i ile dostanę teraz tej zwiększonej mega energii.
Krzyż przy ulicy, już byłem chyba na tym gymie na którymś wcześniejszym odcinku. Jest nas dwóch na ten moment. Mam nadzieję, że tutaj ta ekipa będzie troszkę większa w tym momencie. O, już jest troszkę lepiej. Jest też Łukasz, który też ma mega ewolucję, fajnie. Także wchodzi ten Mega Charizard Y. Powiem wam, że wolę Y z tych dwóch. <laughs> Y jest, bardziej mi się podoba, po prostu bardziej go lubię, zwłaszcza że ma też wyższe CP w Pokémon Go, no to. Chociaż psychiczne Pokémony w sumie wszedłem jeszcze raz tym Mewtwo i to też ma sens, przecież też jest super efektywne na niego. O, jeszcze Shadow Mewtwo z Ice Beamem, też super efektywny przecież ten Ice Beam. To nawet dobrze się podpowiadają poksy. Dobra, wchodzimy jeszcze raz tym Mega Charizardem, żeby tam troszkę nas zboostować na koniec, bo coś opornie to idzie, jednak kurczę troszkę gorzej niż myślałem. Początek był dobry, ale potem troszkę kurczę pod górkę. Łukasz, dzięki za przyjaźń tutaj. I powiem wam coś, moim zdaniem dalej troszkę jest niesprawiedliwe ze strony Nianticu, że jednak tak dużo większa jest wciąż nagroda, nawet zwiększyli tę przepaść, jak dużo większa jest nagroda za szybkie zbicie, bo teraz na tym najszybszym zbiciu masz aż 90 mega energii. To jest trochę nie w porządku, bo ludzie w małych miejscowościach, nawet na wsiach, gdzie mają mniejsze ekipy, będą dostawać mniej mega energii, a w takim Tokio, San Francisco, Nowym Jorku, gdzie wchodzą i zawsze jest 20 osób w lobby, będą dostawać najwięcej. Także to akurat jest jedna rzecz, która mi się nie podoba. Ale 60 mega energii za taki słaby wynik, no bo dobra, przyznaję, trochę słabo nam poszło. Także 60 mega energii to na pewno jest dużo więcej niż byśmy dostali wcześniej, bo wcześniej byśmy dostali 40 za taki wynik, czyli teraz dostajemy o połowę więcej w sumie, nie? Masz tu w Jumbo. O, pierwszym bolem siedzi. Nice. I patrzymy dokładne IV. Bardzo dobre IV. Patrzcie na te staty. Prawie seta, prawie seta, moi drodzy. I mam już Candy na moją pierwszą mega ewolucję w Mega Venusaura, ale jeszcze jej nie zrobię. Wstrzymam się, poczekam, może trafię jakąś setę na przykład, albo setę Shiny. Także słuchajcie, tak dużo nowych możliwości będzie już niedługo zdobywania mega energii w Pokémon GO, że myślę, że to będzie już dużo bardziej zbalansowany system. Wejdziemy sobie w mojego Buddy. O, Buddy mi dał gifta, fajnie. Ale ja chciałem wejść w niego i tutaj ponabijać troszkę przyjaźni. Strasznie opornie mi to idzie, nabijanie tej przyjaźni z moim Charizardem, naprawdę. O, jeszcze mi tryb AR Plus chyba nie działa w Pokofonie dalej. To zrobimy bez AR-u. Troszkę to <laughs> gorzej wygląda, bo on jest taki miniaturowy przez to, ale okej. Wszyscy dobrze wiemy, że ten system wbijania przyjaźni z naszym buddy jest troszkę jednak upierdliwy, no ale mimo wszystko warto prędzej czy później się za to zabrać, no bo jednak to daje pewne nagrody. W sumie, o, nawet ładne zdjęcie jak na zwykły AR. Ej, no jak na zwykły AR, to jestem niezły fotograf. Wow, właśnie sobie zdałem sprawę, że w tej mega ewolucji Mega Charizard Y jest moim najsilniejszym Pokemonem, jeśli chodzi o CP. Co prawda teraz bijemy Mega Charizarda Y, także Mega Charizard Y na Mega Charizarda Y tak sobie się przyda, ale powiem Wam, że w tym momencie ten system Mega Raidów jest jednak no, dużo bardziej przystępny, bo powiedzmy, że średnio dostaniemy za każdego Mega Raida około tak 60 Mega Energii, można na spokojnie założyć, a jedna mega ewolucja, zakładając, że nie jest to nasza pierwsza, tylko wcześniej robiliśmy jakąś, nas kosztuje tylko 40, także możemy średnio zrobić około 1,5 mega ewolucji dziennie za darmo, na darmowym Raid Passie. Także nie jest to tak najgorzej, ale moim zdaniem tak powinni obniżyć poki typu Mega Charizard koszt do powiedzmy 25 może, a Beedrille czy coś takiego to powiedzmy do 15. Takie jest moje zdanie osobiście. Dzięki Marek za Zapro i z Weather Boostem.
Excellent w Jumbo. Dobra, teraz siedzi. 10, 11, 10. Prawie najgorsze IV z rajdu. Odchodząc trochę od tematu mega ewolucji, bo pamiętajmy, że są też inne rzeczy w Pokémon Go i inne eventy. Nadchodzi wrześniowy Community Day, także warto by było troszkę się zapoznać z tym, bo to już jest 20 września, czyli bardzo niedługo, od godziny 11 do 17 czasu lokalnego, czyli dalej 6-godzinne Community Day, dalej w tym takim wariancie Stay at Home Edition, czyli też oczywiście insensy trwają 3 godziny. Będzie do kupienia Elite Box z Elite Fast TM-ką. Nie wiem, czy warto wydać kasę na to, można się zastanowić. Ale Special Research będzie też za $1, czyli 3 zł, także to już bardziej warto kupić, ale oczywiście można też grać za darmo na tym evencie. Będzie potrójny exp za łapanie, także całkiem fajny bonus i Shiny Porygon. Do jego ewolucji, przypominam, w Porygona 2 będzie potrzebny upgrade, taki przedmiot. Do ewolucji w Porygona Z będzie potrzebny Sinnoh Stone i taki Porygon podczas Community Day'a otrzyma ekskluzywny atak Tri Attack, który będzie bardzo dobry prawdopodobnie do PvP, bo będzie obniżał i atak, i defensywę przeciwnikowi. I teraz pewnie macie pytanie, dobra, to jak do tego czasu mamy zebrać te upgrade'y i te Sinnoh Stone'y, żeby sobie zrobić jak najwięcej ewolucji dobrych shiny Porygonów podczas tego eventu 20 września. Już Wam mówię, jeśli nie macie tych przedmiotów, to od 11 do 17 września, przypominam, jest event Mega Battle Challenge i podczas questa czasowego na tym evencie dostajemy jednego upgrade'a i jednego Sinnoh Stone'a, jeśli go ukończymy w czasie. A później jeszcze podczas Community Day'a, czyli 20 września, można zebrać do 3 upgrade'ów i 3 Sinnoh Stone'ów, kończąc czasowe zadania. Dodatkowo trenerzy, którzy wykupią ten płatny ticket, dostaną jednego upgrade'a i jednego Sinnoh Stone'a w ramach tego questa z tego płatnego ticketa. Oho, widzę, że mi się wykluł Mega Blastoise tutaj na gymie obok. To podbiję i na darmowym raid passie jeszcze go zbiję. Dobra, robimy tego Blastoise'a. Dobra, to ja swoją cegiełkę do Mega Pidgeota dołożyłem. Ciach. Z mojej strony to jest tyle w tym odcinku. Zostawcie łapę w górę i zobaczymy, co przyniesie przyszłość, jeśli chodzi o Mega Rajdy w Pokémon GO. Trzymajcie się. Na razie, cześć.